Trwa wielki finał akcji pomocy Fundacji T V N i Uwagi. Ryszard Cebula i...
Zuzanna Lewandowska.
Tych z Państwa, którzy nie oglądali nas w T V N, muszę poinformować, że Zuzanna jest prezeską Fundacji T V N, pomagającej między innymi Kamilowi, Błażejowi oraz Tosi i ich rodzinom, a więc wszystkim bohaterom dzisiejszego wieczoru. Poznajmy teraz ich trudne historie.
Młody się urodził, dostał dziesięć na dziesięć. Rano przyszła pani doktor, że wezmą Błażeja na badania.
Państwa poprosimy.
No i tak jakoś tak długo nie wracał. Przyszła pani, pyta się, czy jestem mamą Błażeja. No mówię, że tak. No i mówi, że niestety syn już do pani nie wróci. Upragniony syn, na którego czekaliśmy dziewięć miesięcy, okazało się, że jest bardzo chory. Nie da się wyobrazić, to jest koszmar. Powiedziałam, że muszę iść zobaczyć moje dziecko. Najgorsze było to, że nie mogłam go już nawet dotknąć.
Nie, na korytarz nie możemy, kochanie, bo tam dużo zarazków.
Ja zawsze mówię rodzicom, że jeżeli mamy chorobę zastawki aortalnej, to mamy chorobę na całe życie. To niestety jest tak, że ta choroba będzie cały czas trwała.
Stara się plecki prosto i głowa do góry. Super.
Ile to serce może wytrzymać razy taką operację? Kiedy to jest za każdym razem cięcie serca.
Wdech i wydech powolutku sobie.
Co by było, gdyby do operacji nie doszło?
Brutalnie powiem, moglibyśmy się liczyć ze śmiercią dziecka.
Co teraz swędzi, co trochę?
No, trochę boli.
No, musimy porozciągać.
Nie jest to wada, którą da się wyleczyć. Nie jest to wada, którą da się zatrzymać. Musimy po prostu żyć.
Pamiętam dzień narodzin. To była bardzo mała, sześćset gram. Potem każdy dzień ciągły strach, co dalej.
Pierwszy raz jak ją zobaczyłam, to leżała w inkubatorze, miała podłączony respirator, rurkę do buzi i z tysiąc kabelków.
Pierwsze trzy cztery miesiące w szpitalu, była po narodzinach. Ciągle jeździliśmy z żoną do, do tego szpitala, żeby tylko móc zobaczyć, nawet nie można było dotknąć.
Przeszła dwie sepsy, przeszła wylew krwi do mózgu, sześć operacji, kilka transfuzji krwi. I sama nawet nie pamiętam, ile znieczuleń.
Trzeba być cały czas twardą dla dzieci?
Czasami brakuje mi sił. Zdarza mi się płakać, teraz już rzadziej, ale dzieci tego nie widzą.
A myśli pan czasami o tym, że jak to będzie, jak was zabraknie?
Tak. Jest ciężko czasami pomyśleć o tym. Wiadomo, jak każdy rodzic się martwi. A tutaj tym bardziej trzeba tą opieką. No jednak wzrok to jest podstawa. A ona tego nie ma i raczej nie będzie miała.
Dzwonił ratownik medyczny, była jakaś dziewiętnasta czterdzieści. No i powiedział mi, że Kamil miał wypadek, ale jest już, za, już jest w karetce, już czekają na śmigłowiec.
To się stało kilometr od domu na, na ścieżce rowerowej. Byliśmy tam za trzydzieści sekund, dosłownie samochodem. No oczywiście chaos, niecodziennie się widzi własnego syna w karetce.
Obrażenia głowy, które wystąpiły u Kamila, no wymagały natychmiastowej interwencji operacyjnej. Gdyby nie ta operacja, to najprawdopodobniej Kamil umarłby w ciągu kilku godzin.
On tydzień czasu był podtrzymywany w śpiączce. Miał podawany tlen, on sam nie oddychał.
Znaczy w ogóle na Ojomie to było do, trudne, jak przyjeżdżaliśmy codziennie, co się dowiemy, co się dowiemy. To więc żeśmy siedzieli i stresowaliśmy się no całe te dziesięć dni, bo nie wiedzieliśmy, co będzie, nie?
Nie wiadomo było, czy Kamil w ogóle przeżyje.
Nikt nam nic nie powiedział, co będzie. Wszystko się może zdarzyć, żeby przygotować się na najgorsze.
No i zaczęli go wybudzać, ale to wybudzanie bardzo długo trwało. No, oczy otworzył, ale żadnej świadomości nie było tam, nie? Bardzo cieszyliśmy się, tylko ja myślałam, że się obudzi, no i, <laughs> i będzie wszystko w porządku, że będzie pamiętał wszystko i powie nam, a to tak, to tak nie szło, nie?
A nie.
Te wszystkie historie Państwa dzieci po prostu porażają i przerażają, ale, ale mamy to już za sobą. Wydaje się, że te najgorsze chwile są już za wami. Teraz nowe wyzwania każdego, każdego dnia. Co będzie dla Pani najtrudniejsze, Pani Marto, w najbliższych tygodniach, miesiącach?
Zapewnienie rehabilitacji, która jest tak bardzo ważna i dla męża, i dla Błażeja tak naprawdę.
Wydaje się, że teraz jest mąż w gorszej, w gorszej sytuacji.
Niestety tak.
Jest jakaś szansa, bo rozmawia Pani z lekarzami przecież, z rehabilitantami, jest jakaś szansa, że on wróci jeszcze do pracy? No bo to był jakiś wyznacznik.
Tak, miejmy nadzieję, że tak, to jest taki jego mały cel, tak? Pierwszym celem był spacer z synem, a drugim celem jest powrót do, powiedzmy, normalnego życia sprzed, sprzed udaru.
Czyli jest nadzieja. A jakie są nadzieje dla Błażeja? Czy on z tą chorobą, znaczy wiemy, że on z tą chorobą będzie się zmagał do końca swoich dni, tak to nazwijmy, no ale będzie mógł, no właśnie żyć normalnie, jeździć na wycieczki, no nie forsować się, sportowcem nie będzie, ale, ale, ale właśnie spędzać wakacje nad wodą, w górach.
Tak. Tak. Tak, bardzo lubił. Zresztą jak mąż był jeszcze zdrowy, to udało nam się pojechać i nad morze, i w góry. Wiadomo, że no nie będzie, tak jak pan powiedział, nie będzie wyczynowym sportowcem, ale też sport nie może być mu obcy i na tyle, na ile pozwala mu jego stan zdrowia, Błażej jest aktywny, tak? No na pewno nie będzie strażakiem, jak to <laughs> stwierdził w reportażu, tak?
No tak.
Ale kto wie, może lekarzem.
O, tych potrzebujemy. Tak. Fundacja T V N bardzo lubi lekarzy, ale Błażej też na tatę czeka, prawda?
Tak, czeka na tatę cały czas.
No właśnie.
No, pyta tylko, czy tata kiedyś będzie zdrowy i czy będą mogli robić to wszystko, co, co robili przed chorobą.
Będą mogli, będą. Bardzo w to wierzymy i bardzo Państwu kibicujemy.
Ja też.
Pani Moniko, ja miałam przyjemność być u Państwa z wizytą. Widziałam ten ogrom miłości, ten efekt pracy wielki, jaki Państwo wykonali nad, nad opieką nad Tosią, ale jakie są teraz jej potrzeby? Ja na przykład pamiętam bardzo dobrze z reportażu, że kartka takiego specjalnego papieru do druku Braille'a kosztuje dwa złote, jedna kartka. To są, jakie, ale zdrowotnie, jakie jeszcze Państwo tutaj widzi?
To prawda, pomoce brajlowskie są bardzo drogie, ale naszym największym wyzwaniem teraz jest rehabilitacja, opłacanie rehabilitacji stałej i turnusów rehabilitacyjnych. Tosia cały czas wymaga wsparcia logopedy, fizjoterapeuty, terapeuty integracji sensorycznej. To są ogromne wydatki i codzienne.
Na pewno tej rehabilitacji będzie potrzebowała jeszcze przez wiele lat i myślę, że przez może nawet do końca życia wymagać pomocy drugiej osoby.
Ja tak się zastanawiałem podczas oglądania reportażu w Uwadze dwa tygodnie temu. Dlaczego państwo nie skorzystaliście na przykład z pomocy jakiegoś specjalistycznego ośrodka, gdzie ci specjaliści byliby każdego dnia od rana do wieczora, a zamiast tego wzięliście na siebie ten krzyż dwadzieścia cztery godziny codziennej opieki? W taki ośrodek nie wchodzi w ogóle w grę w przypadku Tosi?
Rozważaliśmy, rozważaliśmy taką możliwość. Odwiedziliśmy wiele ośrodków dla dzieci niewidomych, dla dzieci niepełnosprawnych. Wiele tygodni spędziłyśmy w ośrodku dla dzieci niewidomych w Laskach, ale postawiliśmy na więzi rodzinne. Ośrodek jest za daleko, musiał, musielibyśmy oddać to się do internatu. No, to by mi złamało serce.
No to jest bolesne, ale wiemy, że pani zrezygnowała z pracy po to, żeby się opiekować Tosią.
Tak, bo część obowiązków, które przejmowaliby opiekunowie terapeuci, teraz wykonuję ja.
Mhm.
Ja jeszcze mam pytanie do pani Marty, bo jak patrzę na Błażeja, który bawi się teraz z, z naszym gościem Magikiem, no to on jest, on wygląda tak totalnie zdrowe dziecko.
Tak.
A tak, właśnie o to chodzi, ale czy przed nim jeszcze jakieś operacje, kolejne operacje, jedna, dwie, trzy?
Tak, i zawsze to słyszymy, tak, że przecież on jest zdrowy.
Ja nie mam pojęcia, jak ta, taka choroba serca się objawia.
Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ile tych operacji jeszcze będzie, ponieważ dopóki Błażej rośnie, a zastawki niektóre z nim nie rosną, które są wszczepione, no to tak naprawdę one będą wymagały wymiany wraz ze wzrostem Błażeja, tak?
Czyli pew...
Więc to są operacje, na które państwo czekają, antycypują je.
Tak.
Mhm.
I po prostu czekamy, co pół roku mamy badania, tak, czy to już jest ten czas, kiedy trzeba wymieniać zastawki.
A na co czekają rodzice Kamila? Ja jestem ciekaw, no bo on, mówiliśmy przed chwilą w T V N w Uwadze, nie chodził, nie siedział, nie mówił, nie rozpoznawał państwa, a dzisiaj w zasadzie wszystko to wróciło. Jeszcze nie całkiem, ale jednak. Na co wy liczycie?
Znaczy liczymy na to, żeby Kamil wrócił do stanu takiego sprzed wypadku, żeby po prostu mógł samodzielnie żyć
Sprawność ręki, nogi.
bez nas, bez pomocy rodziców, bez pomocy obcych ludzi. A na razie po prostu jest to niemożliwe, bo on nie dałby sobie rady sam w życiu.
A czy, czy lekarze mówią, ile to może jeszcze potrwać? Jakieś rokowania czasowe, coś takiego?
To znaczy minimum, minimalna rehabilitacja to jest minimum rok, ale być może do końca życia.
Mhm.
Tego nam nikt nie powiedział precyzyjnie.
Natomiast w jego przypadku nie, nie wchodzą w grę jakieś operacje. To, co miało być poszywane, zostało.
To jest poszywane, tak.
Teraz tylko rehabilitacja, tak?
Rehabilitacja codziennie. Od poniedziałku do piątku jest rehabilitacja po cztery godziny dziennie.
Ćwiczenia, tak.
My też staramy się ćwiczyć w domu ile, ile możemy po prostu.
W domu ćwiczymy też dużo.
Więc trzymamy kciuki, że te dzieciaki wszystkie wrócą, dojdą jakoś do normy i dadzą sobie radę w życiu.
Tak jest, tak.
Zuzanna, ja chciałem ciebie zapytać, E, Bo jesteś nie tylko prowadzącą dzisiejszego programu, ale przede wszystkim szefową Fundacji T V N. E, A fundacja pomaga już dwadzieścia cztery lata. Powiedz mi, ilu dzieciom, ilu podopiecznym przez te lata udało wam się pomóc?
To dla mnie przede wszystkim zaszczyt współprowadzić ten program razem z tobą, naprawdę ogromny.
Oj, bardzo dziękuję.
A wracając do twojego pytania, to rzeczywiście ta liczba jest ogromna. My w przyszłym roku obchodzimy ćwierćwiecze, <laughs> ale w przeciągu dwudziestu czterech lat, jakie już, w jakich już funkcjonujemy, pomogliśmy trzy, trzy, prawie trzydziestu dwóm tysiącom, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa tysiące podopiecznych, ale to mówimy o samych podopiecznych. Natomiast trzeba do tej liczby doliczyć jeszcze e, rodziców, rodzeństwo, wszystkie osoby, na które ta pomoc, mamy nadzieję, jak najlepiej wpłynęła.
No tak. Dziadków. To oznacza, że do tych trzydziestu tysięcy trzeba dopisać zero jeszcze jedno, co?
Dziadków, do dziadków, do rodziców. Tak, tak, jak najbardziej, bo to są przecież, to tak się mówi, jak dziecko choruje, to choruje cała rodzina. My przed chwilą rozmawialiśmy o tym przecież z naszymi gośćmi, że to jak bardzo głęboko e, absorbująca czasowo jest opieka nad takim dzieckiem, e, rewolucjonizuje niestety w negatywny sposób całe życie rodziny.
No tak, ale ciągle mówić dzieci, dzieci, dzieci. My też mieliśmy dzisiaj na planie same dzieci.
Mhm.
Tak zazwyczaj jest w naszych wielkich finałach akcji pomocy Fundacji T V N i Uwagi.
Tak.
Natomiast czy wy zajmujecie się również osobami, osobami dorosłymi?
Tak, my jak najbardziej pomagamy szczególnie seniorom w tym, aby wspomagać ich w zakupie leków. To jest taka, taka główna rzecz, rzecz, którą się zajmujemy. Lekarstwa są bardzo drogie. My oczywiście zdajemy sobie sprawę, jakie, jakiej, w jakiej wysokości są emerytury w Polsce i to jest taka główna rzecz, którą wspieramy u osób, u osób starszych.
Więc mamy dzieci, mamy osoby starsze, no i mamy przede wszystkim takie wspaniałe budynki, jak to centrum.
Tak.
Ile? Znowu ja zapytam o liczby, bo liczby robią wrażenie.
Tak.
Ile przychodni, ile centrum, ile klinik wybudowaliście, wyremontowaliście, pomogliście w normalnym funkcjonowaniu?
Ja, ja to mam wszystko w głowie, <laughs> oczywiście.
No ja, ja wiem, ja wiem.
My w ogóle zbudowaliśmy trzy szpitale, tak?
Trzy szpitale, to jest szokujące.
Wyremontowaliśmy kilkadziesiąt, kilkadziesiąt oddziałów szpitalnych, blisko trzydzieści. Natomiast Centrum Psychiatrii i Onkologii, w jakim się dzisiaj znajdujemy, to jest, proszę Państwa, trzydziesty budynek w takim kompleksie budynków Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie, czyli centralnego szpitala dla dzieci w Polsce, czyli to służy wszystkim dzieciom z Polski. I jest to miejsce, które ma sześć tysięcy metrów kwadratowych. Ja Państwu powiem, ile, ile, ile metrów kwadratowych miała psychiatria tutaj w Centrum Zdrowia Dziecka wcześniej. czterdzieści pięć. czterdzieści pięć metrów.
A ma sześć tysięcy metrów.
A ma sześć tysięcy. To jest Centrum Psychiatrii i Onkologii, to jest budynek, który łączy te dwie funkcje, co też zresztą jest istotne, dlatego że dzieci onkologicznie chore, czyli bardzo ciężko chore dzieci, potrzebują wsparcia psychicznego. Też nie możemy o tym zapominać.
Aż się boję zapytać o wasze plany na przyszłość, ale zadam to pytanie, to już będzie ostatnie pytanie.
E, jakie te plany związane z dwudziestopięcioleciem? Co będzie taką główną twoim, głównym twoim zmartwieniem?
Oprócz naszych, no nie zmartwieniem, wyzwaniem i chęcią <laughs> naszego zespołu, oprócz naszych wspaniałych podopiecznych, my również opiekujemy się od kilku lat zdrowiem psychicznym dzieci i młodzieży.
O, wyzwaniem, lepiej powiedziane, tak.
Ten budynek jest oczywiście tego dowodem, ale my już w przyszłym roku ruszamy z projektem dofinansowania psychoterapii, to znaczy dzieci, których rodzice, których rodziców nie stać na to, żeby posłać dziecko na prywatną terapię w sytuacji, gdzie na państwową terapię czeka się dwa lata, mogą się do nas zwrócić o, o pomoc i my dofinansujemy taką terapię, ale też działamy, proszę Państwa, na terenie całej Polski.
No tak.
Chcemy sięgać wszędzie tam, gdzie są nasi widzowie, nasi przyjaciele i, i, i osoby, które potrzebują pomocy. I w, w drugiej połowie przyszłego roku oddamy, oddamy już siedemdziesiąty gabinet psychologiczny, jaki budujemy przy szpitalach w całej Polsce, na terenie całej Polski, we wszystkich województwach, a w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku tych gabinetów będzie już sto. I te wszystkie rzeczy razem, czyli mam wszystko, bo to jest moja praca i moja pasja, <laughs> ale te wszystkie rzeczy razem i szpitale, czyli powierzchnię, poszerzamy dostęp do opieki, tak?
I ty masz to wszystko w głowie?
Dofinansowanie psychoterapii, gabinety, to wszystko da sto tysięcy terapii rocznie dzieciom za darmo. Od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będziemy sto tysięcy dawać.
Kropka.
Kropka. Tak. <laughs>
A teraz, proszę Państwa i droga Zuzanno, obiecana sztuczka dla Kamila i Jaśka Meli. No ale żeby, żeby ta sztuczka mogła dojść do skutku, to najpierw muszę powiedzieć Państwu, kim jest Kamil, bo pewnie nie wszyscy nasi widzowie w internecie oglądali Uwagę w T V N-ie. A zatem, proszę Państwa, Kamil to jest chłopiec, który miał nieszczęście i przewrócił się któregoś kwietniowego dnia to było na hulajnodze elektrycznej. Zapadł w śpiączkę, a po wybudzeniu się nie rozpoznawał nikogo, rodziców, nie mówił, nie chodził, nie potrafił samodzielnie jeść. Proszę popatrzeć, minęło sześć siedem miesięcy i wszystko prawie się cofnęło dzięki rehabilitacji. E, tak samo było podobna historia, dlatego dzisiaj zaprosiliśmy Jaśka Melę do programu. Podobną historię przeżył wcześniej Jasiek Mela. To było ile? Kilkanaście lat temu?
No tam dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, już nie ten.
Straciłeś, pod, straciłeś podczas wypadku i rękę, i nogę, dzisiaj masz protezę, a mimo to zdobyłeś obydwa bieguny, północny i południowy z Markiem Kamińskim.
Tak.
I to było jednego roku.
Mhm.
Później gdzie poszedłeś? Na Kilimandżaro takie.
No tak Kilimandżaro, Elbrus, tak.
Taki maraton nowojorski, prawda?
Parę.
Człowiek bez nogi biega w maratonie no, nowojorskim, oczywiście z protezą, no to jest niesamowite.
Z kim się przystaje, takim się staje. Ja takich ludzi spotykam.
O właśnie, z kim się przystaje, a ty z nim przystajesz.
Oj.
No, to masz dużo siły przed sobą. No właśnie, i teraz możemy do tej sztuczki wrócić, ponieważ was, wydaje się, bardzo wiele łączy. Zuzanna, oddaję ci ich w twoje ręce.
Wielki zaszczyt, a ja oddaję panów w ręce naszego specjalnego gościa.
No słusznie, słusznie, to, to, to ja się już
I działajcie magię. Tak?
Słuchajcie, obiecane, to zatem spróbujmy.
wycofuję.
Przekonajmy się, E, jak co was łączy w rzeczywistości?
No, zapraszam ciebie.
Muszę wam tylko powiedzieć, że w tym eksperymencie jesteście jedynymi osobami, które nie będą wiedziały, o co chodzi. Dowiecie się po, ale wszyscy będą to obserwować.
A tak, a tak dla pewności,
Dla pewności, żeby każdy miał pewność, że nie podglądacie.
że nie podglądacie, mamy tutaj tak.
Proszę, załóżcie sobie to na oczy.
Możesz, założysz sobie? A, pomogę ci, proszę. O rany, co tutaj się będzie działo?
Oczywiście, dobrze.
Co tutaj się będzie działo?
Jest? Dobrze. Teraz tak. Usiądźcie o...
Proszę wygodnie.
Proszę, o... Bardzo wygodna pozycja. Musicie odprężyć się. Nogi do przodu, oprzeć się i teraz tak. Jeżeli poczujecie, że was dotykam, proszę, dajcie sygnał. Podnieście rękę do góry. Okej.
Prawą czy lewą?
No teraz tak.
Uwaga, jeszcze raz. Jeżeli dotknę cię delikatnie i poczujesz, podnieś rękę do góry. Dobrze. Teraz. Dowód, że łączy was coś więcej, nastąpi w tej chwili. Uwaga. Okej. Poczułeś coś, tak?
No.
Okej. Uwaga, jeszcze raz.
Teraz kto poczuje?
Ja mam łaskotki.
Okej.
To.
Rozumiem. Teraz pomyślcie o czymś wyjątkowo pięknym, niezwykłym.
Znaczy ja myśl...
Daj dłoń, Ewelinko. Uwaga.
Ja myślę, że to jest dowód, że naszych bohaterów łączy przede wszystkim niezwykła osobowość, siła walki, yy, która potrafi przezwyciężyć wszystko.
Uwaga, uwaga, jeszcze raz.
Zobaczmy może to jeszcze raz.
Jeszcze raz. Osoba, która poczuje ukucie, proszę, niech podniesie dłoń. Okej. Jeszcze raz.
No nie ma wątpliwości.
Okej.
Nie ma wątpliwości.
Słuchajcie, my możemy wam już ściągnąć, o tak, nakrycia.
Mówić?
Co się z wami tutaj dzisiaj działo?
Co poczuliście? Powiedzcie, co czuliście?
No, takie ukucie.
Ukucie. Czyli jak ukułem z tyłu w plecy, tak? To poczułeś to ukucie, tak?
No.
Tylko wiecie, co to, jak to wyglądało? Że gdy kułem ciebie, ty podnosiłeś dłoń. A gdy kułem ciebie, ty podnosiłeś dłoń.
I na odwrót.
A gdy pomyślałem, żebyście pomyśleli o kimś pięknym, ukułem Ewelinę. <laughs> Brawa, słuchajcie. Wielkie brawa dla naszych wspaniałych. To jest, to jest eksperyment.
Ja też chcę piątkę.
Drodzy widzowie, dziękujemy z całego serca, że od tylu lat są Państwo z nami i że możemy wspólnie tworzyć Fundację T V N i nieść pomoc dzieciom w potrzebie. Chciałabym teraz zaprosić Państwa do wysłuchania życzeń, które specjalnie dla Państwa przygotowała Kasia Kieli, prezeska stacji T V N.
Chciałabym Państwu życzyć wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta. Spokojnych, rodzinnych świąt, odpoczynku, spędzenia tego czasu w gronie najbliższych, w gronie rodziny i przyjaciół, zatrzymania się, zastanowienia, może wspólnego kolędowania. Życzę Państwu wspaniałych świąt.
My również dołączamy się do tych życzeń i dziękujemy za dzisiejszy wieczór.
Dziękujemy za Państwa hojność wszystkim naszym widzom, którzy wsparli działalność Fundacji T V N S M S-ami o treści Pomagam wysyłanymi pod numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć.
I proszę pamiętać, kończy się dzisiejszy program, ale nie kończy się pomaganie. Fundacja T V N, Fundację T V N można wspierać przez cały rok. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Do zobaczenia.